Siema. Kobra, dziewiąty poziom. W końcu go mam. Za przepustkę bitewną. Zresztą pewnie już wiecie, bo już was wcześniej informowałem, ale jeszcze nie robiłem bitewki pierwszej. Więc teraz będziecie i tak świadkami pierwszej bitwy na tym specyficznym czołgu. A ten exp to nie zwracajcie na niego uwagi, bo to w zasadzie jest wykupiony tam za trochę golda, co mi się tam jeszcze zostało. Więc lecimy. Dobra, jesteśmy w bitwie. O Jezus. Generalnie tak. Ósemki, dziewiątki. Nie jest źle. Wyposażenie zresztą widzieliście przed bitwą. Generalnie ten magazynek jest śmiercionośny, ale tylko jeżeli się go dobrze wykorzysta. Ja nim no, nie grałem w ogóle, więc nie mam pojęcia, jak wykorzystać ten magazynek. Mm. Hmm. Ale dobra, i tak zobaczmy, jak to się sprawuje. Generalnie tak, on ma trzy typy pocisków. Hity, H E i H E. H E-ki goldowe to mają dwieście dziesięć penetracji, są kurna szybkie. To są chyba najszybsze H E-ki, kurde, w całej chyba grze. Hmm. O! Ty potrafi się odbić. O Boże. Aj! Nie zdążyłem. Niech tylko się wychyli, to zobaczycie jego prawdziwy potencjał. O, no, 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 no. Za pięćset dwadzieścia w, szatfu, w tego, w szarfutura, nie? Tak też można strzelać. Oczywiście wjedźmy na plecy przeciwnikom, ale przede wszystkim je-, jego plusem jest to, że on się w cholerę szybko obraca. Można powiedzieć, że obrót ma nawet lepszy od Hetzera. Hetzer, kurczę, fajnie się obraca. O! Mhm. pięćdziesiąt sto dwadzieścia, tutaj mamy Skorpiona.
Nara. Jeszcze, jeszcze jedna pestka. Oni, oni już pewnie są przekonani, że, że, nie mam, nie, że nie mam tych pocisków, więc oni od razu... Hello there. czterysta trzydzieści i teraz jesteśmy w dupie. Oj, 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 oj. Ale tak jak powiedziałem, to się w cholerę szybko obraca, przez co można w każdej chwili po prostu odwrócić się i szybko spróbować uciec. Ale ta prędkość strasznie nie domaga. To wam powiem. Generalnie on jedzie czterdzieści tylko na godzinę. Z turbiną czterdzieści bodajże pięć. Moc na tonę nieźle, ale te działo naprawdę rewelacyjne, zwłaszcza te haeki goldowe. Można powiedzieć, że Kobra jak była dobra, tak jest dobra. I przed zmianą w haekach, i po zmianie w haekach. Cóż, to była pierwsza bitwa. Nie za dobra, nie za słaba, ale była. I nara.